Hej, hej, dzisiaj prosty warsztat, bardzo prosty, a właściwie do bólu uproszczony. Dziś coś dla chillu, bo robi się coraz cieplej, coraz jaśniej i chyba coraz więcej jesteśmy na zewnątrz. Ja zresztą też, coraz więcej czasu w naszej stacjonarnej pracowni, podczas stacjonarnych warsztatów, więc dzisiaj coś dla takiego totalnego relaksu, dla takiego totalnego rozbiegu, a właściwie rozgrzewki dłoni i głowy. Dzisiaj takie rysowanie, malowanie, dłubanie, dzierganie. Dzisiaj podczas warsztatu zapraszam Cię do tego, aby wyciągnąć kartkę papieru, naszkicować coś turbo prostego i po prostu zacząć kolorować. Zacząć rysować, zacząć gryzmolić, zacząć dudlować. Dlaczego? Bo jest to totalnie proste. Często spotykam się z taką obiekcją, że nie, rękodzieło to nie dla mnie, to za trudne, nie mam talentu, nie jestem rękodzielnikiem, ale rysować każdy umie. Jeżeli byłeś, byłaś dzieckiem, <laughs> to na pewno rysowałaś. Jakoś dziwnie się dzieje, że kiedy stajemy się dorośli, to wydaje nam się, że tracimy tą umiejętność. Nieprawda. Wystarczy złapać dowolne pisadło i po prostu zacząć. Ja dzisiaj korzystam z pisaków, jak widać, od moich dzieci. Powduszane, wykończone, ale dają radę. Wystarcza, żeby złapać znowu to połączenie ręka-głowa. Zachęcam Cię, zrób to samo. To nie musi być przepiękne. Ja tutaj bazuję akurat na wyciętej takiej grafice z książki Pawlikowskiej. Przepiękne grafiki z super cytatami. Sunrise over a new day. Taki wschód słońca nad nowym dniem. No bo przecież codziennie wstaje słońce, codziennie jest nowy dzień. Codziennie jest ten nowy dzień, by zacząć coś nowego. Może dzisiaj to będzie dla Ciebie ten nowy dzień, żeby zacząć nowe rękodzielnicze hobby. Nawet tak proste jak po prostu rysowanie, gryzmolenie, dudlowanie. Zachęcam Cię, spróbuj. Mam nadzieję, że zostanie ten obraz w Twojej głowie albo gdzieś w Twoim notesie, a może na kartce podebranej z drukarki, gdzieś na Twoim biurku. Może masz taki moment, że po prostu masz dość i po prostu scrollujesz tutaj na YouTubie, szukając jakiejś inspiracji. Może to właśnie jest ta inspiracja, którą właśnie znajdujesz. Zachęcam Cię, jeżeli chcesz pójść o krok dalej, to tym bardziej zachęcam Cię, odwiedź playlistę tutaj na Oplotki. Zobacz, na tej playliście znajdziesz bardzo wiele warsztatów rękodzieła, najróżniejszych technik, bardziej i mniej skomplikowanych, trudniejszych, łatwiejszych, ale wszystkie te warsztaty łączy jedno. Celowo upraszczamy je do bólu, aby stały się takim zarzewiem nowego hobby, sposobem na odczarowanie jakiejś techniki rękodzieła, która może wydawała Ci się trudna, tak jak to dudlowanie, rysowanie, gryzmolenie. Mam nadzieję, że odczaruję dla Ciebie dzisiaj rękodzieło. Więc dzisiaj nic skomplikowanego. Dzisiaj turbo prosty warsztat, a właściwie mo- moje zaproszenie do tego, aby zajrzeć na playlistę warsztaty tutaj na kanale i zobaczyć, jakie przebogactwo rękodzieło mamy dla Ciebie. A jak co poniedziałek, za tydzień zaproszę Cię na kolejny warsztat. Kto wie, może jeszcze prostszy niż ten?
A może bardziej zaawansowane. Do zobaczenia za tydzień. Przekonaj się sam lub sama. Do zobaczenia.